Programista Kamil Hismatullin znalazł metodę na usunięcie dowolnego materiału wideo z serwisu YouTube. Luka w zabezpieczeniach popularnego serwisu Google umożliwiała nie tylko skasowanie pojedynczego filmu, ale usunięcie wszystkich plików wideo, jakie kiedykolwiek pojawiły się na YouTube. Na szczęście Kamil zdecydował się podzielić swoją wiedzą z administracją serwisu. Swojego odkrycia dokonał, spoglądając w kod YouTube Creator Studio, z poziomu którego dało się jednym kliknięciem usunąć dowolny film w serwisie. Hismatullin swoim odkryciem podzielił się na materiale wideo, który zarejestrował już po załataniu luki w zabezpieczeniach. Błąd zgłoszony rano został usunięty w trybie natychmiastowym w ciągu kilku godzin. Jak przyznaje zgłaszający, pokusa usunięcia wszystkich filmów z Justinem Bieberem była ogromna. Jak każdy zgłaszający tego typu błędy, za swoją uczciwość programista otrzymał $5000. Program dotacji dla młodych twórców działa od stycznia bieżącego roku i zachęca użytkowników YouTube do poszukiwania luk w zabezpieczeniach i udostępniania informacji o nich Google. Czytał David Klein.